Cześć, ja jestem Ka Mu i dzisiaj y, organizuję dla Was konkurs, przepraszam za tamto, y, konkurs dla widzów. Y, konkurs y, polega na dniu, nadaniu lajka i suba na moim kanale o, oraz filmie y, i dodanie komentarzu biorę udział. Y, a nagrody zostaną y, powiedzone na live'ie. Ja zrobię takiego live'a z kolegą. Kolega wymyśli dwa, trzy, a ja wymyślę dwa. Dla was nagrody, no. Jakieś nagrody takie, żebym nie strzelał, bo jeszcze nie mam tylu pieniążków, żeby... Po prostu ja, widzicie, jeżeli dasz mi suba, wtedy zarobię pieniążki. O to chodzi. Wtedy będę organizował Q and A, nie wiem, no, live'y i tak dalej. Więc y, dając mi suba, y, poprawiasz w ogóle mi humor, humor i będzie więcej odcinków. Y, zapowiadam wam, y, że będzie y, na pewno będzie pytanie, znaczy nagroda, y, podanie Skype'a plus y, intro plus y, pierwsze miejsce to będzie y, da, danie mojego, podanie mojego Skype'a i kolegi. Jeszcze do tego możecie ze mną nagrać i jeszcze mogę wam zrobić intro za właśnie pierwsze miejsce. Tylko po prostu trzeba nadaniu lajka. Polega na tym, żeby dać lajka i suba na moim kanale oraz filmie i dodanie komentarzu biorę udział. No i to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i cześć.